Dragonflight to nazwa dziesiątego dodatku do World of Warcraft. Tytuł wskazuje na tematykę smoków, jednakże już teraz możemy sobie z całą pewnością powiedzieć, że smoki nie będą stanowić jedynego zainteresowania narracji najnowszego dodatku. Zapraszam więc do lorowego omówienia tego, co wiemy o historii Dragonflight i tego, w którym kierunku potoczy się dalej jego fabuła, jak i oczywiście analizy cinematika. Zapraszam. Głównym miejscem akcji nowego dodatku są smocze wyspy Dragon Isles. Nie jest to jednak nasze pierwsze zetknięcie z tym tajemniczym kontynentem w historii WoWa. Dziś jest to już raczej ciekawostka, ale miejsce zwane Dragon Isles miało być w grze na samą premierę World of Warcraft. Stąd przez wiele lat gracze spekulowali, czy kiedykolwiek się one pojawią w przyszłości. Przez te wszystkie lata nie było nawet jasne, czy smocze wyspy są w ogóle kanoniczne, jeśli chodzi o lore. Było tak aż do pewnej subtelnej podpowiedzi w dodatku Battle for Azeroth, w czasie którego znajdujemy nienaruszoną łuskę czarnego smoka i chcąc dać ją Wrathionowi, znajdujemy tylko jego agenta, który nas pyta, czy słyszeliśmy o Dragon Isles, którymi oni sami są wyraźnie zainteresowani, a sam Wrathion nie wiadomo gdzie jest. To właśnie jest pierwszy moment w historii, w którym istnienie tajemniczych smoczych wysp zostaje potwierdzone. I to jest dosłownie wszystko, co myśmy o nich wiedzieli aż do teraz. Cinematic zapowiadający dodatek Dragonflight zaczyna się od momentu dziesięć tysięcy lat temu, gdy miejsce miał tak zwane wielkie rozdarcie, będące skutkiem implozji studni wieczności, która rozdarła superkontynent Azeroth na wiele części, tworząc tym samym znane nam dziś kontynenty. Było ono następstwem pierwszej inwazji płonącego Legionu na Azeroth, stąd na cinematiku widzimy też zieloną poświatę na horyzoncie. W czasie tych wydarzeń, zwanych też Wojną Starożytnych, smoki jako obrońcy Azeroth zostają wezwane na pomoc, w związku z czym opuścić one muszą smocze wyspy, pozostawiając je w opiece tytanicznych strażników, a same krainy smoczych wysp zostają uśpione i ukryte za pomocą tytanicznego mechanizmu, będącym szczytem miasta Tyrhold, które jednocześnie jest nowym głównym hubem dodatku. Jego nazwa pochodzi od Tyra, jednego z najbardziej ikonicznych tytanicznych opiekunów, takich jak Archaedas, Loken, Raden czy wreszcie sam pierwszy wyniesiony Odyn, którego poznaliśmy w dodatku Legion. Stworzeni przez tytanów, byli oni generałami tytanicznych armii w walce z Czarnym Imperium pradawnych bogów w czasach starożytnego Azeroth, na długo jeszcze nawet przed wielkim rozbiciem i inwazją Legionu. Jakiś czas później, po pokonaniu sił otchłani, Tyr odnalazł pewną bardzo ciekawą rasę stworzeń Azeroth, mianowicie, zgadliście, smoki, a w zasadzie wtedy jeszcze ich pierwotną formę, tak zwane protosmoki. Te z kolei zgodnie z naszą wiedzą pochodzą od gigantycznego protosmoka Galakronda, choć chyba nie jest to do końca prawdą. Z uwagi na dosyć niewyjaśnione okoliczności, Galakrond niejako ulega szaleństwu i zaczyna siać terror wśród swoich pobratymców.
Do samego Galakronda jeszcze potem zresztą wrócimy. W związku z powyższym inne smoki wraz z pomocą właśnie tytanicznego opiekuna Tyra pokonują gigantycznego Galakronda, którego kości można znaleźć do dziś w Dragonblight na Northrend. Za ich heroiczne wyczyny, potęgę, intelekt i ogólnie zajebistość Tyr przekonuje innych tytanicznych opiekunów do przelania mocy tytanów na pięciu z nich, aby były one obrońcami Azeroth. I tak oto powstało pięć smoczych aspektów. Alexstrasza jako aspekt życia o kolorze czerwonym, Malygos jako aspekt magii koloru niebieskiego, Ysera jako aspekt natury koloru zielonego, Nozdormu jako aspekt czasu koloru brązowego i Neltharion jako aspekt i obrońca ziemi o kolorze czarnym, który tysiące lat później zostanie zapamiętany jako Deathwing, skrzydła śmierci. Z nich powstaną również potem szczepy odpowiednio czerwonych, niebieskich, zielonych, brązowych i czarnych smoków. Pomysłowi stworzenia smoczych aspektów ze wszystkich tytanicznych opiekunów sprzeciwił się jedynie Odyn, co doprowadzi do kłótni i jego odseparowania się od innych tytanicznych opiekunów poprzez oderwanie sekcji Ulduaru i wyniesienie jej do nieba. I tak też powstały sale męstwa Halls of Valor. Sam opiekun Tyr lata później zginął w walce z Kafraxi wysłanymi przez Lokena. Poświęcił się on w walce z nimi, wypuszczając z siebie wielką eksplozję światła, aby Archaedas i Ironaya mogli dotrzeć do Uldamanu, gdzie zresztą z nimi się w grze spotykamy tysiące lat później. Miejsce śmierci Tyra zostało na jego cześć nazwane Tirisfal, czyli upadek Tyra, i jest to to miejsce, które jest startową lokacją Forsakenów, a w grobowcu Tyra w czasie dodatku Legion znajdują tam swój artefakt Arms Warriorzy, Shadow Prieści, to znaczy oczywiście sztylet Xal'atath, jak i Holy Paladyni, ich artefakt The Silver Hand, który był dosłownie bronią Tyra. Wracając do Smoczych Wysp. Tyrhold to miasto zbudowane przez Tyra, nazwane cudem tytanicznej technologii. Ten mechanizm, który widzimy na cinematiku, zwie się latarnią, zgadliście, Tyra i jego funkcją było uśpienie krainy, cokolwiek to znaczy dokładnie, i skrycie przed resztą świata, w tym nawet przed samymi smokami. Razem z krainą uśpieni zostali również tam tytaniczni strażnicy, których zadaniem miało być właśnie zapalenie latarni Tyra, gdy nadejdzie czas, cokolwiek to dokładnie oznacza, i związane może być to też z przebudzeniem Azeroth jako planety. W każdym razie, gdy ten czas nadejdzie, to strażnicy się przebudzą i ich zadaniem będzie zapalić latarnię. I to jest właśnie dokładnie to, co się dzieje na cinematiku. dziesięć tysięcy lat po wielkim rozdarciu i uśpieniu krainy przebudza się tytaniczny strażnik, który jest bohaterem cinematika. Swoją drogą jego imię to Koranos. Pierwsze co obserwuję to to, że przez upływ czasu wielu jego pobratymców w czasie uśpienia uległo naturalnemu zniszczeniu. Udaje się on więc na szczyt latarni Tyra, a tam zastaje, no i tu jest pytanie za tysiąc golda, kim jest wielki tytaniczny strażnik siedzący na tronie.
Wielu spekuluje, że jest to w istocie sam Tyr, którego nawiasem mówiąc nigdy nie widzieliśmy w grze, zwłaszcza że nawet w drugiej części Cinematica nie ma on prawej ręki. A historia Tyra jest znana właśnie z tego, że w czasie walki z Galakrondem stracił on prawą dłoń, po czym została mu wykuta nowa ze srebra. I stąd też srebrna dłoń The Silver Hand jako symbol. Powodem jednak, dla którego uważam tę spekulację za raczej nietrafioną, jest chronologia wydarzeń. Bowiem w pierwszej części Cinematica, dziejącej się w czasie wielkiego rozdarcia, pan Kamieniarz prawą rękę wciąż posiada, a wielkie rozbicie i wojna starożytnych mają miejsce na długo po tym, jak Tyr stracił rękę. I też w ogóle umarł. Sądzę więc raczej, że jest to jakaś nowa postać, może następny tytaniczny opiekun, którego nie znaliśmy. W każdym razie nasz kamienny bohater widzi nie Tyra, również zniszczonego przez czas, przez co ten nie może odpalić latarni. Koranos postanawia więc samemu wspiąć się na szczyt latarni i ją, że tak powiem, manualnie aktywować. Udaje mu się to, lecz eksplozja go spycha z wieży. Na szczęście nasz nowy ulubieniec zostaje w porę złapany przez samą Alexstraszę, która jest w ogóle narratorką Cinematica. Smoczyca parkuje i właściwie kończy się Cinematic. Coś, na co w ogóle chciałbym zwrócić uwagę, to sam Cinematic jako całość, bo różni się on dosyć znacznie od poprzednich zapowiedzi dodatków do World of Warcraft. Poza tym, że jest on zdecydowanie bardziej taki stonowany w stosunku do swoich poprzedników, to chyba pierwszy raz kończy się on takim pozytywnym tonem. Nie to, że łohoho i to jest właśnie zagrożenie, które nas czeka, tylko przeciwnie. Zaczyna się groźnie, a kończy optymistycznie. Wcześniej zdarzyło się to chyba tylko w Pandarii, do której w ogóle jest nieprawdopodobnie dużo analogii, jak chodzi o Dragonflight. Nie dajcie się jednak zwieść pozorom, nie jest tak, że w nowym dodatku zabraknie zagrożeń i wrogów do pokonania. Zdaje się jednak, że jest to takie podkreślenie ze strony Blizzarda, że wracamy w stronę przyziemności. Do Dragon Isles nie trafimy bowiem jako wielka armia, czy to przymierza hordy, czy czegokolwiek innego, by ratować świat, tylko jest to po prostu właściwie taka przygoda, na którą wyruszamy z Ligą Odkrywców i relikwiarzami. I powiem szczerze, że bardzo mi się to podoba. Cudownie jest odpocząć od ciągłego machania nam marchewką, że narracyjnie musimy coś zrobić, bo jak nie, to się wszechświat skończy. Nie mamy więc do końca nakreślonego głównego złego dodatku, tak jak mieliśmy na przykład Jailera przy Shadowlandsach. I tu padła znowu analogia do Mists of Pandaria, w której ten główny zły wyklarował się dopiero na wskutek rozwoju historii dodatku. Mamy już jednak pewne informacje o pierwszym rajdzie w dodatku, w którym zmierzymy się z tak zwanymi prymalistami. Są to protosmoki, choć możliwe, że nie tylko smoki, które nie sprzymierzyły się z tytanami lata wstecz i pozostały na smoczych wyspach.
Ponadto są wyznawcami Galakronda i wierzą, że inne rasy Azeroth powinny im służyć w związku z ich mocą, co wywołało niegdyś konflikt pomiędzy nimi a smoczymi aspektami, w odpowiedzi na co Neltharion stworzył zresztą Draktyrów, nową grywalną rasę klasę. To, co jeszcze trzeba o prymalistach wiedzieć, to to, że w czasie, gdy aspekty się sprzymierzały z mocami tytanów, to prymaliści zjednali sobie siły elementów, bardzo wyraźnie obecnych na Smoczych Wyspach. Tak jak elementy są cztery, tak odpowiednio cztery są smoki prymalistom przewodzące i każdy z nich reprezentuje jeden żywioł. I zapewne to one właśnie będą stanowić pierwsze główne zagrożenie w dodatku Dragonflight. Ale Vilan to nie jest jedyne, na co składa się historia. O czym jeszcze będzie dodatek Dragonflight? Smoczych Wysp raczej nie odkryję stwierdzeniem, że z pewnością będzie mocno rozwinięta historia smoków jako takich. Pamiętać trzeba, że smocze aspekty utraciły lwią część swojej mocy w finale dodatku Kataklizm, w którym przelewają oni tę moc w Dragon Soul, który użyty zostaje do pokonania Deathwinga. Słowami pisarzy Blizzarda, hasłem kluczem dla aspektowych smoków w tym dodatku jest dziedzictwo. Zakładam więc, że historia smoków rozwijana w Dragonflight zmierzy się przede wszystkim właśnie z ich utraconym sensem istnienia w postaci ochrony Azeroth i ten sens w ten czy inny sposób odzyskają. Jednak trochę inną sytuację ma każdy z pięciu szczepów aspektowych. Z pięciu smoczych aspektów pozostała tylko Alexstrasza jako czerwony smok i Nozdormu jako brązowy, plus Kalecgos jako niebieski smok i następca Malygosa. Jeśli chodzi o zielone smoki, to Ysera po śmierci w dodatku Legion znajduje się w Shadowlands, a jej rolę zdawała się przejąć jej córka Merithra. Są i wreszcie najmniej liczebne i z najtrudniejszą chyba sytuacją czarne smoki, żyjące w cieniu swojej mrocznej przeszłości dziedzictwa Deathwinga. Tak naprawdę zgodnie z naszą wiedzą istnieje dwóch przedstawicieli tego szczepu: Wrathion oraz Ebonhorn. Wszyscy wyżej wymienieni będą zapewne głównym zaczepieniem narracji historii na Smoczych Wyspach, plus parę może jeszcze innych starych smoczych przyjaciół, których poznaliśmy po drodze. Na przykład niebieski smok Senegos z Broken Isles w dodatku Legion. Pamiętać też należy, że tutaj mówimy o szczepach smoków aspektowych, ale w Azeroth było też wiele innych szczepów smoków i o nich też w nowym dodatku będzie mówione. Ale nie tylko smoki dostaną swój spotlight w Dragonflight. Potwierdzone mamy przez Blizzarda, że oprócz powyższych ważną rolę w Dragonflight odegrają również, uwaga, Tyrande Whisperwind i powraca nasz stary druh Khadgar. Nie wiemy na ten moment nic ponad to, ale jest moim przypuszczeniem, że Tyrande może być związana z historią Merithry i Zielonych Smoków, a Khadgar z historią Kalecgosa i Niebieskich Smoków jako aspektu magii. Ale to jest moja spekulacja. Ale raz jeszcze, smoki to nie wszystko.
Innym moim zdaniem segmentem lore, który dostanie dużo rozwinięcia, są tytani, a właściwie może nie tyle tytani jako tacy, co siły tytanów na Azeroth. A właściwie jakby połączyć kwestię zarówno początków smoków, jak i sił tytanicznych sprzed czasów Wielkiego Rozdarcia, to nawet bym powiedział ogólniej, że w Dragonflight poznamy lepiej historię pierwotnego Azeroth sprzed tysięcy lat. I szczerze powiedziawszy, to jest właśnie to, czym jestem zajarany najbardziej, w tym zwłaszcza to lore tytaniczne. Jak się nawet cinematikowi przyjrzeć, to właściwie motyw smoków się nawet nie pojawia aż do ostatniej części. Nacisk jest przede wszystkim na motyw właśnie tytaniczny, a głównym bohaterem jest kamienny, tytaniczny strażnik. Już nie mówiąc o skinieniach w stronę historii Tyra, o którym w zasadzie wiele nadal nie wiemy. To jest też świetny moment na to, żeby wspomnieć, że powracamy do jednego z moich ulubionych miejsc w Azeroth, Uldaman, który oprócz bycia w pre-patchu chyba będzie nawet dungeonem nowego dodatku. Do Uldamanu idziemy wysłani przez Alexstraszę, bo ta chce chyba znaleźć sposób na odzyskanie tytanicznej mocy przez aspekty, a Uldaman posiadał dyski z zapisaną historią, w tym znane nam od Vanilli dyski Norganona, ale teraz pojawiła się też kwestia jakichś zaginionych dysków z zapisami wiedzy opiekuna Tyra. Ponadto raz jeszcze przypomnijmy o niedawno poznanym bracie Tyra, Odynie, który na koniec swojego wątku w Legionie stwierdza, że chyba czas odwiedzić swoich pobratymców w Ulduarze i który pojawił się nawet w Shadowlands. I sądzę też, że rozwinięciu ulegnie wątek powodu, dla którego Odyn lata temu sprzeciwił się idei stworzenia smoczych aspektów. Odyn to jest w ogóle moim zdaniem mega ciekawa i bardzo tajemnicza postać, której rozwinięcie chcę poznać już od lat. Jako ciekawostkę pokażę tutaj pewien sekretny dialog z Odynem, dostępny tylko dla Shadow Priestów, w którym otchłaniowy sztylet Xal'atath sugeruje zapytanie Odyna, czy rozważał on finalne słowa Lokena do niego. Jego reakcją jest wybuch gniewu i uśmiercenie nas. Jakby się nad tym zastanowić, ta historia pierwotnego Azeroth, smoków, aspektów i sił tytanicznych, którą przedstawiłem na początku filmiku, jest bardzo taka ogólna. My kronikowo i książkowo patrząc znamy tak naprawdę tylko takie ogólne zarysy historii starego Azeroth i tutaj jest bardzo dużo przestrzeni do wypełnienia poprzez storytelling, w tym nawet dokładny przebieg historii powstania i pokonania Galakronda i stworzenia smoczych aspektów. I właśnie to moim zdaniem będzie przede wszystkim rozwinięte w Dragonflight i tego jestem ciekawy bardzo. I tak samo rozwinięte będzie też lore paru innych starożytnych ras Azeroth, które spotykamy na Dragon Isles, w tym centaurów, gigantów, elementali czy wreszcie najlepszej rasy w historii WoWa, Tuskarów. No dobra, historia historią, ale postawmy wreszcie pytanie, co się stanie dalej w historii Dragonflight? Gdy już pokonamy tych primalistów w pierwszym raid tierze, to z jakim zagrożeniem się zmierzymy dalej, w dalszych patchach? To jest oczywiście na ten moment już czyste spekulowanie, ale jakoś nie mogę się oprzeć wrażeniu, że w ten czy inny sposób zobaczymy powrót, uwaga, Galakronda. Już teraz jest o nim tyle mówione i jego lore też z pewnością już na początek Dragonflight zostanie rozwinięte, no bo powiedzmy sobie szczerze, jest co rozwinąć. My historię Galakronda znamy bardziej jako zarys i choć mowa jest o niej w książce Dawn of the Aspects, to my do dziś tak naprawdę do końca nie wiemy na przykład, co dokładnie stało za przemianą Galakronda i tym, że zaczął on pożerać swoich pobratymców, jednocześnie stając się abominacją i rozszerzając coś w rodzaju nekrotycznej plagi smoków. I moją osobistą spekulacją jest to, że za tym wszystkim stali pradawni bogowie, czyli Old Gods, w tym być może nawet dokładnie Yogg-Saron, bo on miał związki z mocami śmierci, a sam Galakrond spoczął na Northrend, czyli ziemią, pod którą znajduje się, no nie zgadniecie kto. Dużą wskazówką jest też jeden z szeptów Xal'atath z dodatku Legion, mówiący o tym, że potężny smok może być potężnym narzędziem i że zaiste minęły już dni Galakronda, a Xal'atath związana jest z mocami otchłani i Old Godów właśnie. Aż ciężko przy tym wszystkim się nie pokusić o myśl o jego powrocie. No właśnie, powrocie, bo Galakrond przecież nie żyje, więc niby jakby się to miało stać. Drogi osobiście widzę dwie. Pierwszą oczywistą drogą jest stare dobre wskrzeszenie upadłego stwora, czego zresztą nawet miała miejsce próba w dodatku Wrath of the Lich King, niestety przerwana przez wścibskich bohaterów Azeroth. Drugą drogą jest czas, czy też może właściwie cofnięcie się w czasie. Pamiętajmy, że jedną z głównych postaci w Dragonflight jest sam Nozdormu i brązowe smoki, aspekt i strażnik linii czasowych, który w ogóle moim zdaniem jest najciekawszym ze wszystkich aspektów i którego lore koniecznie powinno zostać rozwinięte w świetle tego, co wiemy dzisiaj. A jeżeli poznajemy historię pierwotnego Azeroth, to cóż bardziej pasującego niż pierwotne Azeroth zobaczyć na własne oczy w ramach na przykład właśnie patcha. Jak i dlaczego dokładnie mielibyśmy się cofać w czasie, to można spekulować i jakkolwiek ta wizja z jednej strony mnie mega kręci, to tak z drugiej strony motyw podróży w czasie jest trudny i mało kiedy, mało komu się go udaje zrobić w dobry sposób. O Warlords of Draenor tutaj się nie mówi. Co zresztą prowadzi mnie do drugiego kandydata na bycie The Big Bad dodatku, Murozond, znany również jako Nozdormu z przyszłości. Głównym motywem narracyjnym Nozdormu w Dragonflight jest właśnie życie z wiedzą, że kiedyś w przyszłości on zwariuje i stanie się Murozondem, przywódcą specyficznego szczepu smoków zwanego Infinite Dragonflight, chcącego namieszać w liniach czasowych. Z Murozondem co prawda już mieliśmy do czynienia w dodatku Cataclysm w End Time i tam też go pokonujemy. Z drugiej strony od tego czasu, przy czym w słowie czas stawiam duży cudzysłów, mieliśmy do czynienia z innymi przedstawicielami Infinitów, jak nawet w Shadowlands w czasie dungeona Tazavesh spotykamy słynnego smoka pirata, który w istocie jest właśnie Infinitem i właściwie nie do końca wiemy, co on tam robił. Dragonflight, zawierając w sobie Nozdormu, wydaje się idealnym momentem, by do wątku Infinitów wrócić na poważnie i może faktycznie to jakoś w tę stronę by poszło. Murozonda w tej czy innej formie stawiam jako drugą propozycję bycia villainem w Dragonflight.
Trzecią opcją mógłby być na przykład Wrathion, o którym do tej pory już wiemy, że no zły to on nie jest, ale też chyba nie jest on do końca dobry i zdaje się on mieć wiele swoich ukrytych motywów. Wrathion jest postacią niewątpliwie bardzo ciekawą i z pewnością dostanie rozwinięcie w Dragonflight, ale czy będzie on naszym wrogiem i zagrożeniem? Jest on jedną z realnych propozycji i można by z tego zrobić może historię tragiczną jako postać niejako skazana na bycie złym przez swoje dziedzictwo, czy coś. Ale chyba niekoniecznie, choć no, kto wie. Jest też czwarta propozycja, która jednocześnie jest moim faworytem, chromatus. Chromatus to jest takie monstrum zawierające moc wszystkich pięciu aspektów, którego w grze nigdy nie zobaczyliśmy, a jedynie na łamach książki Thrall Twilight of the Aspects, którego czas akcji ma miejsce w trakcie dodatku Cataclysm. Historia w skrócie. Był on finałowym eksperymentem Nefariusa, syna Deathwinga, i został on pokonany dzięki zjednoczonej mocy aspektów i Thralla, po czym został on uwięziony w arkanicznym więzieniu, wyłączony. Mowa o nim też, nawiasem mówiąc, była w jednym z przecieków na temat dodatku o smokach. Istnieje uzasadniona moim zdaniem spekulacja, że początkowo to Chromatus miał być bossem w finałowym rajdzie dodatku Cataclysm Dragon Soul zamiast Ultraxiona i podobno z tego zrezygnowano z przyczyn technicznych, zaprojektowania tak dużego bossa o wielu głowach czy coś takiego. I faktycznie nawet mount, który z niego dropi, nazwany jest Chromatic Drake. By Chromatus powrócił, wystarczy tak naprawdę, by ktoś go uwolnił, na przykład Wrathion czy Kalecgos jako niebieski smok z dostępem do arkanicznego więzienia. Po przemyśleniu naprawdę uważam, że jest to bardzo solidny materiał na zagrożenie i final bossa któregoś rajdu, czy może nawet całego dodatku. No ale pozostaje nam już teraz tylko poczekać i zobaczyć. Jakie są wasze spekulacje na rozwój historii Dragonflight i propozycje zagrożeń w nim czyhających? Piszcie w komentarzach, a w następnym filmiku porozmawiamy o aspektach bardziej gameplayowych i systemowych najnowszego dodatku do World of Warcraft. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji po więcej WoW contentu i do zobaczenia następnym razem.